Środę 23 stycznia. W studiu Mariusz Nowaczyński i nasi goście, muzyk Tomek Lipiński, Tomasz Gawiński, dziennikarz tygodnika Angora, Maciej Kosycarz, agencja fotograficzna Kosycarz Foto Press.
Dzień dobry.
Witam, dzień dobry.
Dzień dobry.
W nowym składzie dzisiaj.
W nowym składzie miksujemy trochę. <laughs>
Miksujemy.
Zmiany,
Ja się
Miksujemy w czasie karnawału.
zmiany.
ostałem jedyny ze starego składu.
A to my zawsze byłem w środę, tak?
Ja byłem zawsze w środę.
Ja byłem w wtorek.
No i Madzia.
To teraz dla odmiany będziesz w środę.
Tak.
Tak ci powiem.
<laughs> Polska zmiana. No dobrze.
Słuchajcie, no tematem dyżurnym dzisiejszego poranka jest marihuana. Ja w ogóle się nie spodziewałem, że taki temat wybuchnie w nowym roku.
Ale muszę ci powiedzieć, że wcale nie poszło tropem marihuany.
I pomyślałem sobie...
Jestem zdumiona, jeśli mogę ci powiedzieć, bo słuchacze w 90% o alkoholu
Ja wiem, słyszałem.
Alkoholu, tak.
pisali, a nie o marihuanie.
I dobrze.
Słuchajcie, to jest w ogóle dyskusja nie na temat, bo wiadomo, czym ona została wywołana tą tragedią ostatnio, tak, ale na kanwie tej tragedii powinna się odbyć dyskusja na temat depresji, a nie na temat marihuany.
Tragedią Stasia, tak.
To jest po pierwsze. Po drugie,
Przeszedłeś do meritum i zabrałeś mi, bo ja chciałem właśnie przeczytać z Gazety Wyborczej dzisiaj. Jeśli z powodu tragedii Stasia i jego rodziny znów rozpoczniemy w Polsce wojnę z narkotykami opartą na restrykcjach i karaniu, to przegraliśmy. Mówi tak dyrektor Młodzieżowego Ośrodka Socjoterapii KONT w Warszawie.
Tak, to po pierwsze. Po drugie, spośród wielu środków odurzających, jakie są w powszechnym, mniej lub bardziej powszechnym użyciu, marihuana jest najbardziej widoczna, dlatego że marihuanę jest ciężko, trudno wyprodukować, to zajmuje dużo miejsca, łatwo ją namierzyć,
Bo duże zużycie energii elektrycznej też jest.
ponieważ daje zapach, duże zużycie energii i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. W związku z tym, aha, poza tym jeszcze oczywiście jest dużo grup, które działają na rzecz legalizacji czy depenalizacji marihuany, w związku z tym jest to temat głośny i przy wszystkich łatwo identyfikowany. Nikt nie mówi właściwie o pozostałych środkach, nikt nie mówi o setkach, a może tysiącach fabryczek amfetaminy na przykład, która jest łatwa do wyprodukowania, łatwa do ukrycia, bardzo trudna do wykrycia.
A to, co tam się w niej znajduje, to strach powiedzieć. Mhm.
I skutki chyba mimo wszystko ma większe.
I skutki są tak, jeżeli weźmiemy wszystkie te środki odurzające, łącznie z alkoholem, który też jest narkotykiem, środkiem odurzającym, to spośród tych wszystkich środków marihuana jest względnie najmniej szkodliwa.
Dużo większe niż przecież Marycha.
Dlatego, że uzależnienie fizjologiczne jest bliskie zeru, co się wyraża poprzez to, że
Przynajmniej jeśli chodzi o uzależnienie fizyczne, tak?
fizyczne, mówię o fizycznym, tak, o fizjologicznym uzależnieniu, ponieważ objawy odstawienia są znikome albo żadne, nawet jeżeli ktoś używa ekstensywnie i długo.
Podkreślmy to. Mhm.
W porównaniu z takimi narkotykami jak chociażby amfetamina, heroina, alkohol, prawda?
Czy nawet alkohol.
No, kokaina jest, powiedzmy, narkotykiem ludzi bogatych, więc dotyka mniejszą ilość obywateli. W związku z tym cała ta dyskusja jest kompletnie, kompletnie na temat. Jeżeli do tego jeszcze dodamy fakt bezsprzeczny, że tak zwana war on drugs, która została ogłoszona przez Stany Zjednoczone i pod właściwie ich auspicjami czy nadzorem jest prowadzona na całym świecie, ta wojna jest przegrana. I kraje, gdzie jest największa produkcja narkotyków, czyli Azja, Złoty Trójkąt i Ameryka Południowa, to są miejsca, gdzie wszyscy lokalni politycy i obywatele doskonale są świadomi, że tej wojny nie można wygrać. Między innymi z dwóch powodów. Po pierwsze, że ludność tamtejsza utrzymuje się z uprawy bądź to maku w Złotym Trójkącie, bądź to
Haszyszu, kokainy.
kokainy, oczywiście haszyszu też.
Mhm.
Do tego utrzymanie tej całej produkcji i handlu w podziemiu sprawia, że gigantyczne międzynarodowe mafie robią na tym tak gigantyczne pieniądze, kartele, że są w stanie dokładnie opłacić wszystkich polityków po to, żeby ten biznes
Kartele całe tam są, to oczywiście.
Także
pozostał nadal nielegalny.
Silniejsze od państwa są.
A jeżeli dodamy jeszcze do tego fakt, że od czasu, kiedy Amerykanie są w Afganistanie, produkcja heroiny, która jest tam, bo tam jest mak uprawiany w największych ilościach, właśnie tam jest ten złoty trójkąt, produkcja heroiny wzrosła w takim stopniu, że heroina jest najtańsza w Stanach Zjednoczonych, jaka kiedykolwiek była, jest nadprodukcja heroiny i wszyscy narkomani, wiesz, wszystkie junkie amerykańskie nie są w stanie tej heroiny zużyć, to daje nam to bardzo wiele do myślenia.
Czyli co, wojsko handluje, tak?
A tak, no przecież coś muszą z tego mieć, z tego wyjazdu do Afganistanu, no. Nie ma próżni na rynku.
Także nie na temat wszystko.
No słuchajcie, jest, bo tutaj wysłuchaliśmy wykładu fachowego.
Bardzo ciekawego wykładu. Ja naprawdę ciekawy, słuchałem cię, Tomku, z zainteresowaniem i przyznaję ci w 100% rację i myślę, że słuchacze też wysłuchali z zainteresowaniem takiego spojrzenia na narkotyki.
Ale nie, bardzo... Znaczy myślę, że nie mamy specjalnie, myślę, pojęcia, szarzy obywatele, jak to wygląda, jakie są skutki. Pewnie interesujemy się czasem w sytuacji, kiedy nasze dzieci właśnie gdzieś w pewien wiek wkraczają i staramy się coś orientować. Natomiast no, ja nawet specjalnie, mimo że córa przeszła przez ten okres szczęśliwie na szczęście, ale znaczy ja nie wiem, kto ma bardziej...
A co, nie orientujesz się, jakie są skutki? Bo słuchaj, bo wczoraj na przykład redaktor Morozowski dokonał coming outu i się przyznał, no, że palił zioło.
Znaczy, ale ja nie wiem, kiedy są źrenice bardziej otwarte, czy mniej i tak dalej, więc to sam nigdy nie brałem. Po prostu w życiu nawet nie zapaliłem trawki nawet nie zapaliłem.
Jointa jednego.
Słuchajcie, bardzo wielu ludzi...
Chociaż palę papierochy, co jest, myślę, czasami gorsze od tego wszystkiego.
No dużo gorzej, myślę.
Znaczy ja pamiętam z czasów liceum taką historię a propos jak środowisko wpływa na spożywanie narkotyków, na zażywanie narkotyków. Chodziłem do szkoły jedynki, zanim poszedłem do jedynki, to ta szkoła, pierwsze liceum w Gdańsku, miała famę szkoły narkomańskiej. Rzeczywiście, rok wyżej, 2 lata wyżej, roczniki wyżej, tam były całe klasy, które to nie było wówczas kokainy, heroiny. Pamiętacie, to było? Była klej, nie klej, no była ta polska heroina robiona z
Klej. Klej też chyba.
Mhm.
maku i tego typu rzeczy.
Budapren się wąchało.
Myśmy, ten nasz rocznik praktycznie w ogóle nie ćpał. Nie ćpał, dlatego że było inne środowisko, inny podchodził do życia i znalazł inne zainteresowanie. Od tego też zależy, mi się wydaje.
Ale to bardzo wiele.
Ja też pamiętam marihuana, z tego co pamiętam, pojawiła się gdzieś w latach 80.
No.
Wczesnych, w latach 70. rzeczywiście problemem zamiatanym pod dywan, nikt o tym głośno nie mówił, poza Kotańskim może.
Ale to Kotański później trochę.
O, przepraszam,
Mhm.
Nie, ale już przebijał się.
przypomniało mi się, jak się mówi o na narkotyki, Mariusz. Kompot. Czasy kompotu, tak.
Była heroina, kompot, tak.
Mhm.
Oczywiście, że kompot.
Też udawano, że nie ma problemu,
Czy polska heroina.
Tak.
ale...
Ale to było, ale słuchajcie, myślę, że ogólniaki to wtedy w ogóle była takie enklawy, gdzie właśnie to się działo. Ja kończyłem gdyńską trójkę, dzisiaj bardzo słynną, a jak zaczynałem tą trójkę, to też był, to starsze roczniki, to był okres, no, kiedy I to była młodzież, mówiło się bananowa młodzież, bo wiadomo, to czyniły dzieciaki osób raczej bogatych, ustosunkowanych i tak dalej.
Słuchajcie, tak.
To sobie mały Kaziu z biednej rodziny nie pozwoli na coś takiego.
Słuchajcie, ale
A marihuanę rozpropagował też uczeń trójki, znany muzyk w Gdyni, i to była właśnie lata 80.
<laughs> wracając do marihuany jeszcze na moment. Marihuana używana rekreacyjnie, powiedzmy tak jak, nie wiem, alkohol używany rekreacyjnie, jest do przyjęcia, prawda? Nikt nie będzie delegalizował alkoholu,
No nikt nie mówi o tym na przykład, bo mówi się o codziennym paleniu marihuany, które jest groźne, ale nikt nie mówi na przykład o codziennym piciu alkoholu, a w Polsce
mimo że spustoszenia wynikają... Tak. No więc właśnie.
No właśnie,
No, wielu pije.
jest to plaga społeczna.
nasi słuchacze, słuchajcie, jeszcze na jedną rzecz zwracają uwagę, pisząc o tym, że mama Stasia, na kanwie którego ta cała dyskusja kilka dni temu wybuchła, mówiła o tym, że on palił marihuanę. Pytanie, skąd miała pewność, że to jest marihuana, a nie jakieś świństwo kupione od dealera pod szkołą, gdzie
To jest pierwsza
Znaczy on w ogóle
mogło się znaleźć
rzecz.
zażywał
wszystko w środku.
To jest pierwsza rzecz.
Wszystko.
różne
Mógł zażywać różne
Wszystko, co do palenia w tym
narkotyki, różne rzeczy
rzeczy,
kraju
zażywał, to ona sama
a
ludzie piszą, że wrzuca się
przyznała.
naprawdę uważam, że problem tutaj jest w tym, że to był młody człowiek chory na depresję, która jest bardzo ciężką, tak, ale to jest bardzo ciężka, zdradliwa i podstępna choroba.
do jednego worka. Jak to kontrolować? Leczył się psychiatrycznie, brał leki, antydepresanty.
Z antydepresantami też jest tak, że jeżeli bierze na przykład antydepresanty i przestaje je brać, tak z dnia na dzień, bo uznaje, że nie chce,
Tak po prostu.
To wpada w dołek.
to jest naprawdę gigantyczne prawdopodobieństwo,
Tak.
Wiesz co, ja myślę, że u nas na depresję patrzy się trochę jak na chorobę ludzi rozkapryszonych, bogatych, pani, które siedzą w domu przed telewizorem i one mają depresję.
że popełni samobójstwo. No niestety, niestety.
Cały czas nie podchodzi się, tak jak mówisz,
Znaczy depresja nie
Choć faktem
poważnie do tego stanu
jest w Polsce
jest,
chorobowego.
zrozumiała, na pewno.
że takie, nazwijmy to codzienne nawet palenie marihuany, niechby nie zażywał czego innego, a też nie wiadomo, co to za marihuana, czym nasączona, bo nikt tego nie kontroluje, też działa depresyjnie,
Tak, tak. Też różnie bywa, tak, tak, tak. Słuchajcie,
Słuchajcie, Tomek ma
podobnie jak alkohol i wszystkie
może
absolutną rację w tym, że powinniśmy rozmawiać właśnie bardziej o depresji, o rodzajach depresji.
używki.
dokładnie tak.
Dlaczego depresja dzisiaj tak często dzisiaj dosięga młodych ludzi?
Dlaczego dzieciaki sięgają po narkotyki? Tak.
Co na to wpływa?
Słuchajcie, ja zrobiłem pewien czas temu coming out. Ja jestem od kilkunastu lat chory na depresję dwubiegunową i która zjada mi poważną część życia. I wiem, co to jest za choroba po prostu i wiem, jak niewiele ludzie na ten temat wiedzą i wiem też, jak ta choroba jest trudna dla bliskich, którzy sobie po prostu nie potrafią dać rady z tym, jak niewiele jest porad na ten temat.
No ale czy w ogóle można pomóc człowiekowi, który ma depresję w sposób taki ludzki,
Można,
Bez
psychiczny, czy tylko
ale
farmakologii.
farmakologiczny, Tomku?
jest to bardzo, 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 bardzo trudne,
Trudny, długi proces.
No więc właśnie, mamy, to jest temat.
dlatego, że chory na depresję jest chorym trudnym, zwłaszcza jeżeli to jest depresja dwubiegunowa, czyli ma też fazy pobudzenia,
No, to jest temat. To jest sprawa.
Mani i tak.
prawda, które sprawiają wrażenie agresji, podczas gdy to nie jest agresja, a raczej wołanie o pomoc. Natomiast w oglądzie z zewnątrz jest ta agresja i do chorego z depresją jest bardzo, bardzo, bardzo trudno trafić wtedy, kiedy ma epizod depresyjny. I podejrzewam, że tragedia tego akurat chłopca polegała na tym, że nikt do niego trafić nie potrafił.
A Tomka, a są w Polsce, jak skoro tak jesteś w tym zorientowany, czy są w Polsce na przykład poradnie dla rodzin Osób chorych na depresję?
No jest w tym duży problem.
No
Jest w
Jest problem,
właśnie.
tym duży problem.
prawda? Bo wydaje mi się, że rodziny nie rozumieją w
No więc właśnie, ale
Łatwiej krzyczeć o
Polsce o tym, że depresję.
łatwiej mówić o marihuanie.
marihuanie, bo to jest fajny temat
No.
Tak.
medialny, natomiast depresja jest
Nośny, bardzo nośny.
O wszystkim innym.
tematem trudnym, niezagospodarowanym, co to jest znowu w kontekście służby zdrowia jeszcze jeden temat, prawda?
A na ogół też towarzyszy na przykład chorobie alkoholowej i rodzinom dotkniętych taką chorobą.
Tak.
Panowie, wrócimy do rozmowy za
Bardzo często
To jest temat,
chwilę.
depresja zresztą towarzyszy chorobie alkoholowej.
rzeczywiście temat rzeka.
Wracamy już za chwilę, państwo niech zostaną z nami. Czekamy na SMS-y 600 309 0909.